Cześć, to ja, Hania. Ja już po gwiazdce i dzisiaj pokażę Wam moje prezenty, które dostałam od Świętego Mikołaja. Prezent pierwszy. Mam tutaj książkę Spirit Animals. Jest to bardzo ciekawa książka, bo już przeczytałam kilka stron i ja miałam wcześniej, czytałam też pierwszą część tej serii, bo jest dużo. No a ta wprowadza nas jeszcze bardziej do tego fantastycznego świata. Okej, jeszcze tutaj dostałam paletkę do makijażu z lusterkiem. Okej. Kolejny prezent. Tutaj dostałam naszyjnik z sówką. Bardzo ładny. Właśnie też go już nosiłam. No i jeszcze dostałam też sówkową szminkę. Ok. Kolejny prezent. Ma taką fajną torbę, akurat w moich ulubionych kolorze, takim miętowym i żółtym. Tutaj dostałam szminkę wiśniową i skarpetki z szopem świąteczne. Jeszcze tutaj mam na nodze skarpetki z reniferami, które też dostałam w tym zestawie, ale nie mogłam się oprzeć, żeby je założyć. Okej. Kolejny. Tutaj mam śliczną poduszkę z guziczkami i uśmieszkiem, którą na pewno postawię w pokoju, bo jest w takich odpowiadających mi kolorach. Czarnym. Mam tu śliczną lampkę z lamą. Jest naprawdę urocza i jeszcze taka silikonowa, ładna i świeci się i na biało, i na kolorowo, zmienia też kolory. O, i bardzo jasno się świeci. Można przy niej czytać książkę. Ok. Dostałam również świecące tutaj taką latarenkę z świeczuszką. Można ją podpalić i będzie ładnie tutaj świeciła, jeszcze gwiazdki na górze będą się wyświetlały.
W kolejnym prezencie dostałam linijkę, taka trochę 3D, z drugiej strony jest linijka z pingwinkiem. Dostałam tak jak Amelka, jeśli nie oglądaliście odcinka, jak Amelka pokazywała prezenty, to koniecznie obejrzyjcie. Dostałam opaskę z uszkami kotka, długopis z pomponikiem, bardzo milusi, można pisać i się miziać. I gumki i spinki czarne. Ok. Śnieżynkowy worek. Jej, ile tu wiązać? I tutaj mam perfumy. Bardzo ładnie pachną. I mam szminkę z sówką, to druga z sówką, ale to jest taka super szminka wysuwana, może mam tutaj różne kolory. I brokatowe, i tutaj też zwykłe, nie brokatowe. Jest jeszcze sówka. Ok. No i teraz coś ekstra. Dostałam ogromną maszynę do szycia. Jeszcze nie potrafię z niej korzystać, ale na pewno się nauczę jeszcze z mamą poćwiczę, bo mama tam umie. No i będę sama sobie mogła szyć różne rzeczy. No a do maszyny tutaj mam jeszcze... Ach, mam nici, tutaj kolorowe, tutaj mam czarne. Właśnie je się tutaj wsadza. To są specjalne. No i jeszcze różne rzeczy, które są potrzebne przy szyciu. Guziczki do doszycia, igły, jakieś tutaj do wkładania nici i różne, różne rzeczy, nożyczki i tak dalej. Okej, mam nadzieję, że Wy też dostaliście takie super prezenty jak ja, bo ja jestem bardzo zadowolona. No i jeśli naprawdę nie oglądaliście odcinku z Amelką, to obejrzyjcie. No i szczęśliwego nowego roku!